Witam serdecznie w kolejnym już czwartym odcinku Oracla S Q L. E, Dzisiaj, tak jak e, obiecaliśmy, będziemy e, zajmować się tworzeniem użytkowników, nadawaniem uprawnień i sprawdzaniem również, czy takie, czy uprawnienia oczywiście zadziałały. Na samym wstępie musimy się oczywiście zalogować do naszego S Q L Developera, później klikamy nasze połączenie, które otworzyliśmy przy instalacji, jest to połączenie system. Tak jak wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, E, użytkownik system jest użytkownikiem takim administracyjnym, jest w stanie, e, jest w stanie mm, panować nad e, innymi użytkownikami, tworzyć, nadawać uprawnienia, a także je, e, a także je zabierać. Tak więc już e, nie zwlekając, e, najlepiej kliknąć e, dwukrotnie na użytkownika system. Ja już jestem połączony, tak więc e, zrobię to e, raz jeszcze. Rozłączyłem się. Dwukrotnie klikamy, e, username system jest automatycznie e, wypełniony, wpisujemy hasło, które wpisaliśmy przy instalacji, e, by zalogować się na naszego użytkownika system. Następnie chwilę czekamy, pojawiło się, e, pojawił się już skrypt, e, e, skrypt e, do wpisywania poleceń S Q L, w związku z tym możemy e, rozpocząć tworzenie e, użytkownika. E, Na samym wstępie e, tutaj jeszcze e, zaznaczę, że e, wypisałem sobie e, uprawnienia, które powinniśmy e, nadać e, naszym użytkownikom, e, po to, żeby już później tutaj nie wracać, żeby e, te uprawnienia były już nadane. E, Państwo zawsze, jak zapomną, będą mogli wrócić do tego odcinka, żeby zobaczyć, e, które uprawnienie e, za co odpowiada, ale po kolei. Na samym wstępie konieczne jest, e, konieczne jest u-, ustawienie e, sesji e, administratora, e, administratora na e, wartość e, true. W związku z tym to polecenie e, mogą Państwo sobie przepisać, jest dość proste. Alter session set e, Oracle script e, na warto, ustawione na wartość true. W związku z tym, e, w związku z tym, by wykonać to polecenie, należy, e, należy kliknąć ten przycisk, e, ten przycisk, e, tutaj zielony, e, tak jakby play przy odtwarzaczu muzyki, albo e, na klawiaturze przycisk F pięć, jak Państwo e, wolą. No dobrze, widzimy, sesja została zmieniona, w związku z tym jesteśmy, e, jesteśmy już przygotowani do e, tworzenia naszego użytkownika. Żeby stworzyć użytkownika, e, żeby stworzyć użytkownika, należy wpisać e, najprostsze polecenie, e, najprostsze polecenie, e, jakie tylko można sobie wyobrazić. E, brzmi, e, wygląda ono następująco. Create user Oracle sklep. Tak, to jest nasza nazwa użytkownika, Oracle sklep. Zaraz wyjaśnię konkretnie, e, dlaczego e, wybraliśmy jednak sklep.
Identified by i wpisujemy hasło. Od teraz do użytkownika Oracle Sklep będziemy mogli logować się poprzez wpisania, poprzez wpisanie hasła. W moim przypadku jest to hasło kuwerty jeden dwa trzy cztery pięć sześć. Nie jest ono skomplikowane, ale tak jak mówię, jest to wszystko tylko na potrzeby, na potrzeby, na potrzeby kursu, by, by zobaczyć, jak, jak to wszystko funkcjonuje, jak to działa. Co więcej, chciałem jeszcze tutaj nadmienić, dlaczego zrezygnowałem z tematyki bankowej. Myślałem o tym dużo i stwierdziłem, że mimo wszystko jednak tematyka bankowa na samym wstępie na samym wstępie nauki Oracla nie jest tematyką dobrą, jest ona trudna, zawiła. W związku z tym, by zobaczyć, jak to, jak to działa, postanowiłem jednak na, na, na najprostszej, <laughs> na najprostszym możliwym podmiocie gospodarczym, czyli sklepie, cały kurs wykonać. Mam nadzieję, że Państwo nie będą przez to zawiedzeni. Tutaj jeszcze, jeszcze chciałem dodać, że komentarze w Oraclu tworzymy za pomocą dwóch myślników postawionych obok siebie. Tutaj nadmieniam też, że komentarze są bardzo ważne, by, by osoba, która po nas będzie zajmowała się na przykład daną procedurą, była w stanie wiedzieć, była w stanie zrozumieć, co gdzie się dzieje, ponieważ, ponieważ no jest to trudne pracować po kimś. To, to tutaj nie, nie będzie mógł analizować całego kodu, jeżeli będą te komentarze, będą, będą wskazywały, co gdzie się dzieje. Ponadto też dla nas warto je stawiać, ponieważ jak do danej procedury, jak coś się kolokwialnie mówiąc wysypie, wrócimy za rok, no to będziemy musieli wszystko analizować od początku, a jeżeli postawimy sobie dobry komentarz w odpowiednich miejscach, jesteśmy w stanie bardzo szybko znaleźć fragment, który odpowiada za na przykład dany błąd. Tak więc w tym momencie, by dobrym praktykom stało się zadość, postawmy sobie komentarz tworzenie użytkownika. Komentarz nie jest wykonywany, jest pomijany przez, jest pomijany przez kod, w związku z tym wykonują się tylko polecenia, które nie są zakomentowane. No dobrze. Następnie, jeżeli już mamy tego użytkownika, on nie ma niestety żadnych uprawnień, w związku z tym te uprawnienia będziemy musieli mu nadać. W tym momencie nie ma nawet uprawnień do logowania, w związku z tym po kolei te uprawnienia będziemy nadawać, by później na końcu odcinka zobaczyć, czy uda nam się do tego, do tego użytkownika zalogować. No dobrze, tak więc pierwsze uprawnienia są to uprawnienia Connect i Resource to. Są, więc by nadać uprawnienia użytkownikowi, wpisujemy najpierw polecenie grant, czyli przyznaj, uprawnienia Connect Resource, Resource to Oracle Sklep. No dobrze, w takim razie e, uprawnienia, które właśnie wpisaliśmy i które będziemy zaraz, e, które będziemy zaraz <clears throat> które będziemy zaraz e, nadawać, pozwalają już naszemu użytkownikowi zalogować się e, do bazy danych, jednakże nie pozwalają oczywiście wykonywać żadnych poleceń, tym zajmiemy się za chwilkę. Postawmy sobie znowu komentarz, by, e, by wszystkiego, by dobrych praktyk ponownie stało się zadość. Tak więc e, napiszmy nadawanie uprawnień do logowania e, użytkownika do bazy danych. No dobrze, w tym momencie chciałem jeszcze nadmienić, że, e, że przy kliknięciu F pięć albo tego przycisku play e, kompilator, e, silnik bazodanowy będzie wykonywał kod e, po kolei. W związku z tym e, znowu będzie próbował stworzyć użytkownika. No niestety takiego użytkownika stworzyć już mu się e, nie uda, wyskoczy e, błąd, ponieważ taki użytkownik już istnieje. No może dla testów jeszcze, jeszcze sprawdźmy, e, czy na pewno, e, ale na, e, na sto procent taki błąd się pojawi. No właśnie. E, e, no właśnie. E, tutaj można wyczytać, że nazwa użytkownika Oracle Sklep pozostaje w konflikcie z nazwą innego użytkownika. No, w związku z tym inny użytkownik nazywa się tak samo, nie możemy mieć dwóch użytkowników, e, dwóch użytkowników e, o tej samej nazwie. W tym miejscu chciałem jeszcze zaznaczyć, że jeżeli chcemy wykonać e, konkretny fragment kodu, wystarczy go e, najprościej na świecie myszką po prostu zaznaczyć, kliknąć play i tylko ten, e, i tylko ten zaznaczony, e, zaznaczony myszką kod będzie wykonywany, e, będzie wykonywany, e, będzie wykonywany do, e, przez silnik bazodanowy. No dobrze, e, uprawnienia z tego co widzimy zostały e, nadane, w związku z tym przechodzimy do e, uprawnień kolejnych. Jest to uprawnienie Create Table. E, Jest ono konieczne, by użytkownik mógł tworzyć, e, mógł tworzyć tabelę. No, jednak praca z bazami danych w głównej mierze polega właśnie na tworzeniu tabel, w związku z tym napiszmy sobie ponownie komentarz. Tworzenie tabel i tak jak i analogicznie jak w poprzednim przykładzie, grant create table to Oracle sklep. No dobrze, i ponownie zaznaczamy fragment kodu, który chcemy wykonać. I ponownie uprawnienie zostało nadane poprawnie. No dobrze. Kolejną, e, kolejnym uprawnieniem, które chciałbym nadać naszemu użytkownikowi, jest możliwość tworzenia e, procedur. Tutaj w tym miejscu nadmienię, że procedury są to e, takie jakby mikroprogramy, e, takie można nazwać, które, e, które wykonują określone polecenia, które zostały im zapisane. E, na przykład e, na przykład codziennie sprawdzają, czy pojawiły się nowe dane, e, nowe dane w jakiejś tam naszej wielkiej hurtowni danych. Jeżeli się pojawiły odpowiednie dane, no to one ją, e, one je ładują do, e, do tabeli. No tak przykładowo. No dobrze, tak więc e, uprawnienie do e, tworzenia procedur.
No dobrze, e, no i w tym momencie e, widzimy, że e, uprawnienia daliśmy dokładnie w taki sam, e, w taki sam sposób jak, mm, jak e, w przypadkach poprzednich. Dzięki temu, e, dzięki temu nasz e, użytkownik będzie mógł tworzyć procedurę. Oczywiście do pierwszej procedury dużo czasu nam jeszcze zostało, ale e, już zawczasu warto takie uprawnienie nadać, by później po prostu do tego już nie wracać. No dobrze, uprawnienie ponownie, e, uprawnienie ponownie nadane. Patrzymy, co mamy dalej. E, tworzenie jobów. Joby, joby są to, e, joby są to e, jakby to nazwać, wywoływacze być może, o, w ten sposób, e, w ten sposób będzie e, to zrozumiałe, są to wywoływacze odpowiedniego kodu, odpowiedniej procedury w określonych godzinach. Na przykład jeżeli chcemy, by taka procedura, e, o której wcześniej wspomnieliśmy, ładująca, ładująca dane, mm, ładująca dane sprawdzała co godzinę, czy mamy nowe dane, ustawiamy takiego joba, żeby co godzinę wykonywał daną procedurę, no i ta procedura co godzinę, co godzinę odpowiednimi warunkami wywoływana przez tego joba jest, jest uruchamiana. Do tego też nam zostało dużo czasu, ale tak jak mówię, zawczasu warto, e, warto takie uprawnienie nadać. No dobrze, zaznaczamy e, fragment kodu, który chcemy wykonać, puszczamy play, uprawnienie ponownie nadane z sukcesem. No dobrze. Tworzenie triggerów. Tutaj opisywał nie będę, jest to już skomplikowana sprawa, ale tym bardzo, tym na pewno szerzej będziemy się zajmować w późniejszych odcinkach. Mimo wszystko prosiłbym, żeby Państwo dla, e, dla testu, by, by lepiej zapamiętać, takie uprawnienie, e, takie uprawnienie nadali. No dobrze, kolejnym uprawnieniem, jakie chcielibyśmy nadać, jest tworzenie sekwencji, czyli pewnych powtarzalności, czyli pewnej powtarzalności zadań. Na przykład jeżeli chcemy, żeby zawsze I D, I D klienta było większe od poprzedniego i automatycznie się uzupełniamy, uży-, użyjemy do tego sekwencji, która na przykład dodaje zawsze jeden do, do konkretnego pola przy tworzeniu, przy, przy, przy wsadzaniu, że tak powiem kolokwialnie, nowych danych do tabeli. No dobrze, tak więc tworzenie sekwencji, tak jak w analogicznych przypadkach. Create sequence to Oracle Sklep. No dobrze, ponownie zaznaczamy fragment kodu, który chcemy wykonać, klikamy play, uprawnienie ponownie nadane. I ostatnie uprawnienie, które chciałbym nadać, jest to uprawnienie Unlimited Table Space. Dzięki temu uprawnieniu nasz użytkownik będzie mógł tworzyć sobie tabelę bez większych problemów, będzie miał nielimitowaną przestrzeń tabelową, w związku z tym będziemy mogli sobie pracować również bez żadnych zmartwień. Ponownie komentarz.
Hmm. Zobaczmy, czy poprawnie zapisałem. Poprawnie zapisałem. No dobrze. Średnik na końcu nie jest konieczny, jednak e, ja zawsze go dodaję. E, bierze się to z tego, że programowałem też w wielu innych językach i już takie mam e, przyzwyczajenie, wręcz kłuje mnie w oczy, gdy go nie ma. Ale tak jak mówię, nie jest on konieczny. E, kod tak samo tutaj może e, pokażę, e, wykona się bez, e, bez tego średnika. No dobrze, uprawnienie nadane. Wszystkie uprawnienia, które, e, które chcieliśmy nadać, e, są e, nadane. Dobrze, zaraz pokażemy jeszcze, e, jak stworzyć e, nowe połączenia, ale najprawdopodobniej Państwo już pamiętają z, z poprzedniego odcinka. Klikamy ten e, zielony plusik. E, W tym momencie będziemy chcieli połączyć się naszego, do naszego użytkownika Oracle Sklep, e, identyfikowanego za pomocą e, hasła. E, wszystkie te dane podamy i powinniśmy się bez problemu e, z bazą e, połączyć. No dobrze. E, nazwa, jaka się będzie wyświetlała. E, tutaj w to pole wpisujemy tą nazwę, która będzie wyświetlać się w tym miejscu. Ja nazwę ją po prostu sklep. E, username wpisujemy dokładnie takie same, jak wpisywaliśmy przy tworzeniu użytkownika. Jest to Oracle Sklep. E, hasło dokładnie takie, jak, e, jak również podaliśmy przy tworzeniu użytkownika. Mhm. No dobrze, hostname localhost, port tysiąc pięćset dwadzieścia jeden. Sprawdźmy, e, sprawdźmy jeszcze w e, T N S names, czy seed się zgadza. Z tego co pamiętam, os-, ostatnio był nim, z nim problem. Mm-hmm. No dobrze, sprawdźmy. E, przypominam, że plik T N S name znajduje się w pliku, w którym jest nasza zainstalowana baza danych. Wystarczy odnaleźć go na komputerze, otworzyć za pomocą notatnika i zainteresować się e, podaną sekcją. Przypominam, że O R C L w tym momencie to jest nasz seed, znowu podany jest automatycznie X E. E, nasz port to tysiąc pięćset, e, tysiąc pięćset dwadzieścia jeden, który jest widoczny w tym miejscu. E, no i localhost to jest nazwa naszego hosta. E, jest również wypisany host, tak więc bez problemu, bez problemu można e, stwierdzić, co się zgadza, co nie. W moim przypadku błędny jest tylko O R C L. E, błędny jest tylko seed, należy podać O R C L. W tym momencie spróbuję jeszcze pokazać, co się stanie, jak przetestujemy połączenie. Najprawdopodobniej nie dojdzie do niego. Chwileczkę. Dokładnie, jest błąd, e, jest błąd, tak więc podajemy poprawny seed. Testujemy połączenie ponownie. Status success. No to możemy połączyć się z bazą danych. Wpisujemy e, z użytkownikiem, e, wpisujemy hasło ponownie, które e, podaliśmy przy, e, przy tworzeniu użytkownika, czyli w moim przypadku e, to hasło, na które wskazuję obecnie kursorem. Klikamy OK.
No dobrze, no i połączyliśmy się z użytkownikiem sklep. Zobaczmy, czy wszystko się zgadza. E, Pola tabel są puste, nie stworzyliśmy jeszcze żadnej tabeli, widoków też nie mamy, jobów nie mamy, sekwencji nie mamy, nic nie mamy, ale z sukcesem już z użytkownikiem się połączyliśmy. No dobrze, na ten, e, na tą chwilę w tym odcinku to będzie wszystko. Bardzo dziękuję za obejrzenie e, i zapraszam e, już do odcinka kolejnego, w którym to już nasz fikcyjny przełożony będzie dawał nam pierwsze polecenia i będziemy mogli, i będziemy mogli starać się je wykonać jak najrzetelniej. Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę i wszystkiego dobrego.